Z małym opóźnieniem, ale zaczynamy podsumowanie miesiąca, podsumowanie oczywiście kwietnia. Dzisiaj sobie troszeczkę pogadamy o tym, co wydarzyło się w kwietniu, tak jak standardowo, o tym, jakie plany mam na maj i trochę to jest też taka zachęta do tego, żebyście obserwowali mnie tutaj na YouTubie. Jeżeli jeszcze tego nie robicie, to bardzo Was zachęcam do subskrybowania, bo lecimy po szesnaście tysięcy. Jeszcze tylko chyba około siedemdziesięciu osób i będziemy mieć szesnaście tysięcy i będzie mi bardzo miło, jeżeli właśnie w maju uda nam się dobić tej pięknej liczby. I na samym końcu będzie wrap up, czyli opowiem Wam trochę o książkach, które udało mi się przeczytać właśnie w kwietniu. W ogóle mam super koszulkę właśnie z Nadwyrazu. Dostałam ją w prezencie, taką i jeszcze czarną, ale czarną już mam w praniu. One mają przepiękne, przepiękne tyły. Też dodatkowo jest to kolekcja w kolaboracji z, słuchajcie, Muzeum Wisławy Szymborskiej, więc bardzo, bardzo Was zachęcam, żebyście wpadli i zobaczyli właśnie tę nową kolekcję. A ja już nie przedłużam i bierzemy się za podsumowanie kwietnia. Jeżeli chodzi o kwiecień, to w tym miesiącu działo się bardzo, bardzo dużo. O pewnej rzeczy, w sensie dlaczego działo się dużo i co jakby, co się dzieje w moim życiu trochę behind the scene, trochę te, to widzicie, ale nie do końca jeszcze o tym wspomniałam. E, możecie zobaczyć, że są pewne zmiany na profilu, na przykład na Instagramie, ale to chciałabym Wam opowiedzieć o tym w Dzień Dziecka. E, I to jest trochę taka zapowiedź też, połączenie, że pierwszego czerwca na tym kanale pojawi się pewien film, w którym no wszystko Wam opowiem, o co się dzieje i jakby co się dzieje w moim życiu od listopada zeszłego roku. E, I w ogóle zrobimy sobie taki update życiowy bardziej właśnie związany z różnymi planami, ale takimi innymi niż to, co Wam tutaj zaraz przekażę. Więc to jest to, że w kwietniu bardzo dużo pracowałam. Usłyszycie. O wszystkim, słuchajcie, usłyszycie. Też jakby nie, nie, nie dostajecie wcześniej informacji z tego względu, że ja też nie za bardzo chcę zapeszać, bo wiem, że to, co się powie w internecie i tak dalej, to zostaje praktycznie na zawsze. Więc, więc to jest to, że chciałam być po prostu w stu procentach pewna, jeżeli chodzi o niektóre sprawy. Wszystkim się oczywiście dowiecie, na spokojnie. O wszystkim Was poinformuję, ale też mogę Wam powiedzieć, że właśnie będzie to w czerwcu, pierwszego czerwca, no ale teraz Wam mówię, bo podsumowanie czerwca będzie po, podsumowanie maja będzie po tym filmie właśnie, który pojawi się w Dzień Dziecka. Ale z takich innych rzeczy to w kwietniu naprawdę bardzo dużo udzielałam się na moim TikToku. Bardzo Was zapraszam, prowadzę tam też live'y różnego rodzaju, pogadankowe, poleceniowe. Też planuję zrobić reorganizację tam właśnie na tym live'ie, więc jeżeli macie TikToka, to bardzo Was zachęcam do tego, żeby tam mnie zaobserwować, bo tam wstawiam praktycznie coś teraz codziennie i te live'y są naprawdę bardzo często, bo średnio jakieś dwa razy w tygodniu.
Więc zapraszam Was do zaobserwowania mnie tam, więc w kwiecień również bardzo mocny fokus właśnie na TikToka, ale z takich już rzeczy przyziemnych i takich moich prywatnych, to w kwietniu również zawzięłam się i stwierdziłam, że chcę wykończyć swój balkon. Jest już naprawdę na bardzo dobrym poziomie. Bardzo dużo już się zmieniło, zostało mi tylko posadzenie kwiatków, więc to, to jest to, co pewnie będę robiła teraz w tygodniu, w maju, ale tak jak mówię, bardzo się cieszę, że ten balkon wygląda już zupełnie inaczej i, i że będzie, będzie fajnie i że będzie spoko, jak znajomi do mnie przyjadą czy coś, że będzie można sobie po prostu na tym balkonie usiąść, wypić kawkę, czy nie wiem, jak ktoś pali, to sobie zapalić papieroska i tak dalej, więc taki balkon właśnie, o takim balkonie marzyłam i mam nadzieję, że kwiatki, które posadzę, też będą fajnie rosły. Także tutaj akcja balkon była bardzo, bardzo duża. Byłam również na festiwalu roślin. Bardzo Wam polecam takie festiwale roślin. One de facto mają bardzo spoko ceny, bo jak byłam w zeszłym roku po raz pierwszy, to bałam się, że te ceny będą wygórowane, że te rośliny będą zniszczone, że będą miały bardzo dużo robactwa, no bo w takiej ilości kwiatków i roślin. Ale na szczęście nie, te rośliny są naprawdę w bardzo dobrej kondycji. Wszystkie te, które kupowałam na właśnie takim festiwalu, mi żyją, mają się bardzo dobrze. Jedynie co to staruszek, niestety znowu go uśmierciłam, ale to nie jest wina targów i nie jest wina roślin z targów, tylko po prostu jest to wina tego, że ja nie umiem za bardzo zajmować się staruszkiem i to jest moja wina stuprocentowa. W kwietniu też spełniłam poniekąd swoje marzenie, ponieważ ja kocham zespół Koma. Nie wiem, czy śledzicie, czy wiecie, natomiast oni chyba w dwa tysiące siedemnastym albo szesnastym roku powiedzieli, że zespół jakby zawiesza swoją działalność, nie będzie ich, nie grali bardzo, bardzo długo koncertów i w zeszłym roku chyba na dwudziestopięciolecie zagrali dwa bardzo duże koncerty, na których bilety wyprzedały się w dziesięć minut i chyba zobaczyli, że ludzie są ich spragnieni i chcą znowu posłuchać ich muzyki i właśnie zapowiedzieli w tym roku trasę koncertową, na którą właśnie kupiłam dwa bilety z Mateuszem. Oczywiście jego biorę i jedziemy sobie do Gdańska, ale to jakoś pod koniec roku, to jest chyba w październiku jakoś. Lecimy, jedziemy sobie właśnie do Gdańska, bo tam wybrałam po prostu bilety. Mamy tam przyjaciół, którzy pewnie nas przenocują, jeszcze o tym nie wiedzą, ale pewnie się zaraz dowiedzą. I właśnie spełnię swoje takie marzonko i kupiłam właśnie te bilety i strasznie, strasznie się z tego powodu jaram. Jeżeli chodzi o moją pracę, to w tym, w kwietniu zorganizowałam, wydaje mi się, bardzo fajny event związany z Japonią. Bardzo fajne jest to, że właśnie w pracy bardzo dają mi pole do popisu, mogę organizować różnego rodzaju eventy, promować książki i tak dalej, więc też to jest takie fajne wydarzenie, bo to jest takie E, pierwsze moje wydarzenie, które zrobiłam od A do Z, sama wszystko zorganizowałam, mm, więc bardzo się z tego powodu też cieszę, że coś takiego miało miejsce. E, oczywiście w kwietniu byłam również na U S G piersi. Dlaczego o tym mówię? Ponieważ, em, wiem, że, e, zapominacie dziewczyny o tym, żeby chodzić na U S G piersi, na, mm, cytologię, więc tutaj jest to informacja, żeby Wam przypomnieć, że jeżeli dawno nie byłyście, to warto pójść raz do roku. Uważam, na cytologię powinno się pójść, żeby sprawdzać, żeby później nie było po prostu rozczarowania, płaczu i wiecie, i problemów, więc lepiej kontrolować to na bieżąco. Też w kwietniu byłam na spotkaniu autorskim ze Stellą Track. Jest to autorka Blackbird Academy. Jak wiecie, ja bardzo lubię tę serię, nad drugim tomem też mam patronat i właśnie w tym ro-, w, w kwietniu wydawnictwo Jaguar zaprosiło tę autorkę i właśnie miałam przyjemność ją poznać, chwilę porozmawiać. E, mam również jej autograf, em, dostałyś-, dostaliśmy też super, mm, super prezent od Jaguara, więc naprawdę bardzo, bardzo fajne to było spotkanie. Ono było bardzo kameralne, ale bardzo fajne, więc cieszę się, że e, dostałam takie zaproszenie, że mogę chodzić na takie eventy, na takie spotkania, e, i że mogę poznawać po prostu autorów i autorki właśnie w taki sposób, i to zagranicznych, i to książek, które naprawdę uwielbiam, więc, e, dziękuję jeszcze raz Jaguarowi za to, że mogłam być i że mogłam, e, porozmawiać i no, dowiedzieć się też kilku fajnych rzeczy. Stella jest świetną osobą, jest bardzo pozytywna, uśmiechnięta, była bardzo szczęśliwa, że mogła tutaj być, bo jak się okazało, w ogóle Stella była pierwszy raz za granicą gdzieś właśnie w związku ze swoją książką. Mm, śmiała się, że jej nigdzie nie zapraszają i że Polska jest pierwszym krajem, w którym właśnie Stellę zaprosiła, więc to jest w ogóle cudowne. W kwietniu no, bardzo duża akcja remont. Y, jesteśmy teraz w momencie, w którym remont jest praktycznie zakończony. Zostało tylko położenie podłóg, więc te podłogi właśnie w maju będziemy już kłaść i tak naprawdę w takim stanie deweloperskim, no nie tyle co deweloperskim, ale właśnie, że ściany już są też pomalowane, co prawda na biało, ale ściany są już pomalowane, e, podłoga właśnie będzie założona i tak naprawdę gdzieś tam powolutku będziemy jakieś meble, rzeczy kupować właśnie do naszego nowego domku, mm, ale też to będzie dużo, dużo czasu, jak tam po pierwsze wrócimy, e, w sensie zamieszkamy, a drugie, że rzeczywiście będziemy dziś robić jakieś takie większe, em, większe zakupy, e, ale daję Wam znać, że mm, i właśnie w kwietniu był taki bardzo duży przełom, jeżeli chodzi o remont, ale też w maju, mam nadzieję, że w maju już ten remont się skończy, mm, i że będę mogła Wam pokazać, jak to wygląda, że będę mogła tam posprzątać, pomyć okna i tak dalej, żeby już mieć, e, taki swój kąt, jak właśnie wrócimy na wieś, em, nawet na jakiś weekend czy coś, to żeby mieć już właśnie, właśnie, e, swoje takie miejsce do, do odpoczynku i do ogarnięcia. W kwietniu również bardzo, bardzo skupiłam się na promocji książek Steve'a Cavanagha. Jak wiecie, kocham, kocham tę serię, kocham jego, jego twórczość, więc tutaj w kwietniu bardzo postawiłam na po prostu gadanie i mówienie na temat tego autora. Był też konkurs, gdzie, przepraszam Was za delikatne opóźnienie, ale wyniki już są ogłoszone i pod filmem w komentarzu i na naszej społeczności. I bardzo proszę, żeby osoba, która wygrała w konkursie, napisała na mojego maila i tam po prostu będziemy dogadywać już szczegóły wysłania całej serii. Także bardzo się cieszę, że w kwietniu skupiłam się tak na jednym autorze. Dajcie koniecznie znać, jak w ogóle taka forma Wam się spodobała, czy w ogóle Wam się spodobała i czy robić kolejne takie filmy, kolejne takie miesiące z autorem. No i jeżeli macie jakieś propozycje z kim, to również komentarze oczywiście są całe dla Was. No i oczywiście w kwietniu byłam też u Magdy, w maju Magda przyjeżdża do mnie. Standardowo cały czas działamy z podcastem, ale o podcaście oczywiście mam nadzieję, że obserwujecie, że śledzicie, bo um, będzie działo się naprawdę sporo w maju, w czerwcu, no i w lipcu. Także zapraszam Was bardzo serdecznie do obserwowania książkowych ech, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Będzie nam bardzo miło z Magdą, jak zaobserwujecie nas na Instagramie, bo chcemy dobić pięciu tysięcy, żeby stworzyć kanał nadawczy, żeby, żebyście tam byli tak bardzo na bieżąco, żebyśmy mogły Was informować, żebyście mogli pomagać w tworzeniu odcinków i tak dalej. Więc brakuje nam chyba jeszcze tylko czterystu osób do tego, żeby te pięć tysięcy wbić, więc bardzo będzie mi miło, jeżeli właśnie wstąpicie na kanał, na nasz profil na Instagramie i nas zaobserwujecie właśnie tam. I oczywiście na mój kanał na Instagramie, bo tam też będą zmiany, będzie się, mam nadzieję, dużo fajnego działo i tak dalej, więc tutaj zdecydowanie Was zachęcam i zapraszam. Teraz sobie usiądę w ten sposób, ponieważ e, po pierwsze trochę mi zdrętwiała noga, a po drugie <laughs> teraz sobie pogadamy o tym, co będzie w maju, e, czego możecie się w maju spodziewać. Mm, Maj będzie też szalony. W maju będzie, mam nadzieję, się dużo działo, ale przede wszystkim w maju możecie spodziewać się, ponieważ w majówkę zorganizowałam dosłowny maraton czytelniczy. Jeżeli braliście udział, to dajcie koniecznie znać. Film, e, jak widzicie, wszystko z opóźnieniem, więc film pojawi się najprawdopodobniej w czwartek, także bardzo Was zachęcam też właśnie do subskrybowania tego kanału, bo vlog właśnie z tego maratonu pojawi się w czwartek. Tu już troszkę Wam opowiadałam o tych zmianach w, na moich social mediach. E, Troszeczkę inaczej będę teraz podchodziła do różnych kwestii i do różnych rzeczy. Tak jak mówię, o wszystkim opowiem Wam pierwszego czerwca w tym ogólnym filmie, jakie będą zmiany, co się wydarzyło, nad czym ja tak pracuję, kto mi w tym poma- kto mi w tych zmianach pomaga i w ogóle czego będziecie mogli się spodziewać na z-, z-, w zmianach tutaj na, i na YouTubie, i na, na Instagramie, i na TikToku. Więc, e, więc tutaj o wszystkim na pewno Wam opowiem. Oczywiście piętnastego zaczynają się targi, targi w Warszawie, też mnie tam jak najbardziej znajdziecie. E, będziemy z Magdą też tworzyły sondę, tak jak e, na poznańskich. E, no i będziecie mogli nas oczywiście tam złapać. Koniecznie, koniecznie podchodźcie, bo no my zawsze jesteśmy otwarte na wszystko, na rozmowy, na zdjęcie, na no co tylko byście sobie y, chcieli. Także koniecznie, koniecznie mm, przychodźcie, dajcie znać, czy w ogóle będziecie, a jak będziecie, to nie zapomnijcie do nas podejść, bo nam też jest bardzo miło. No i ze względu na targi Magda właśnie do mnie przyjeżdża, przyjeżdża w czwartek już em, i będzie do niedzieli, bo my na targi będziemy szły w, w sobotę i w niedzielę, więc wtedy będziecie mogli nas złapać, pogadać i tak dalej. Więc no, myślę, że będzie fajnie, myślę, że, że spoko to będzie wszystko. Ja lubię od jakiegoś czasu, bardzo lubię targi, jak trochę zmieniło się podejście moje w mojej głowie do, do tych wydarzeń i, i kocham, już się nie, naprawdę nie mogę doczekać. Na kanale również będziecie mogli zobaczyć vlog z pewnego wyzwania, który nagrywałam właśnie też w poprzednim miesiącu, w kwietniu. I to jest pierwsza część książek, które wygrały w plebiscycie Lubimy Czytać. I tutaj też muszę zaznaczyć, że z racji tego, że cztery książki przeczytałam w kwietniu, ja o nich nie będę mówiła teraz w podsumowaniu, no bo trochę bez sensu, żebyście wtedy obejrzeli film, który się pojawi. Niestety było w planach, żeby on się pojawił pod koniec kwietnia, ale niestety no tych książek wygrało aż jedenaście. Jak wiecie, ja ostatnio troszeczkę wolniej czytam, mm, więc cztery te książki, które gdzieś tam przeczytałam do tego wyzwania, nie pojawią się w podsumowaniu teraz w filmie, ale pojawią się w tym filmie właśnie, gdzie czytam te książki, więc zachęcam Was do tego, żeby po prostu sobie um, odpalić ten film, który najprawdopodobniej pojawi się jakoś pod koniec miesiąca. Też nie mogę się doczekać, ponieważ dwudziestego maja czy dwudziestego pierwszego maja będzie, słuchajcie, premiera serialu Langer na Sky Show, na Sky Show chyba. Już się nie mogę doczekać, jak wiecie, ja kocham Langera i jestem straszliwie ciekawa, jak oni zrobią ten serial, więc nie mogę się totalnie doczekać. I również w maju, pod koniec, jeżeli jesteście z okolic Łowicza, To już teraz mogę Wam zapowiedzieć, że pod koniec maja, będę też o tym informowała, będę prowadziła pewne warsztaty właśnie w bibliotece w Łowiczu, więc jeżeli jesteście z okolic, to bardzo Was serdecznie zapraszam, bo będziemy sobie trochę mówić o bookmediach, o tym, jak to funkcjonuje, jak wygląda ten świat, więc jeżeli jesteście ciekawi albo myślicie o tym, żeby założyć sobie właśnie Bookstagrama, albo Booktube'a, albo BookToka, to zapraszam Was właśnie wtedy, tak jak mówię, będę jeszcze o tym mówiła, ale pod koniec maja właśnie widzimy się na żywo też w Łowiczu, więc jeżeli jesteście z okolic, to bardzo serdecznie Was zapraszam do tego, żebyście przyszli ze mną sobie troszeczkę porozmawiali. Ja będę dla Was wtedy totalnie cała, będziemy mogli sobie właśnie, będziecie mogli zadać mi wszystkie pytania, jakie tylko sobie życzycie. Więc tak wygląda mój maj. W maju jeszcze będzie się trochę rzeczy działo, ale o tym na razie jeszcze nie mogę mówić. O wszystkim będziecie naprawdę, jak tylko będę mogła coś powiedzieć, to o wszystkim będziecie informowani na bieżąco. Zachęcam Was do tego, żebyście obserwowali mnie na Instagramie, bo nie ukrywam, tam no, jako pierwsi dowiadujecie się właśnie na kanale nadawczym głównie, bo tam bardzo się udzielam, wy wiecie wszystko z dużym wyprzedzeniem, więc naprawdę zapraszam Was tam. Zachęcam Was do obserwowania, bo też bardzo mi będzie miło, jeżeli w niedługim czasie będzie nas dwadzieścia jeden tysięcy na Instagramie. Także zachęcam Was bardzo, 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 bardzo. A co? My teraz przechodzimy do podsumowania. Tak jak mówię, cztery książki, które przeczytałam do naszego wyzwania Lubimy Czytać, nie będzie ich w tym podsumowaniu. O mojej opinii właśnie na temat tych książek dowiecie się w filmie, który pojawi się w maju, a my teraz sobie przejdziemy do innych czterech książek, ponieważ właśnie w maju, uda-, w kwietniu udało mi się przeczytać osiem takich książek. Także e, przechodzimy teraz do podsumowania kwietnia. Tak jak wspominałam, przeczytałam cztery książki, właściwie to trzy, bo czwartą przeczytałam już dawno, dawno temu e, i oczywiście jest to mój patronat Kłamca. W ogóle w podsumowaniu kwietnia zapomniałam powiedzieć, że właśnie mój patronat miał premierę właśnie w kwietniu. No o tych książkach już Wam tak dużo, słuchajcie, opowiadałam, że myślę, że już nie potrzeba więcej mówić. Odsyłam Was do całego filmu, o którym opowiadałam o każdej jednej książce Steve'a Cavanagha, dlaczego ja tak go kocham i dlaczego uważam, że jest to autor bardzo niedoceniany w Polsce i powinno się jeszcze więcej go czytać. I w ogóle to, że ja mam tutaj patronat, to nie jest sytuacja, że ja mam patronat nad tą jedną książką, tylko dla mnie to jest patronat całego autora i, i bardzo, bardzo się, bardzo się z tego powodu cieszę, jestem bardzo dumna. Także czytajcie Steve'a Cavanagha, ja już bardzo dużo o tej książce też opowiadałam. Odsyłam Was do filmu, tutaj wyskoczy Wam, w którym właśnie czytałam te książki i opowiadałam o wszystkich, ale słuchajcie, i dokończyłam Obcą Diany Gabaldon. I jak na samym początku miałam z tą książką pewien problem, ona mnie troszkę nudziła, troszkę miałam takie... Długi był wstęp. Natomiast z perspektywy czasu, z perspektywy tego, jak myślę o tej książce, to uważam, że jest to naprawdę świetna, absolutnie świetna książka. Bardzo dobra seria. Mamy tutaj historię Claire, która żyje w czterdziestym piątym roku, tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym i przenosi się w pewien sposób, nie chcę też spoilerować w jaki sposób, bo chcę, żebyście mieli też fan, w pewien sposób przenosi się dwieście lat wcześniej. Mamy tutaj świetny klimat Szkocji, bardzo, bardzo, tak jak mówię, rozbudowany świat, ponieważ w tej pierwszej części my tak naprawdę poznajemy sytuację, w jaki sposób Claire stara się dostosować do rzeczy, które i do świata, które dzieją się dwieście lat wcześniej. Mamy tu oczywiście też wątek romantyczny, wątek miłosny, ale mamy tutaj również bardzo zawiłą politykę. To jest naprawdę, mogłabym powiedzieć, że jeżeli na przykład czytacie po prostu fantastykę i chcielibyście przejść do high fantasy, to Obca będzie bardzo fajnym takim e, przeskoczeniem, zobaczeniem, czy jakby high fantasy, czyli tutaj właśnie, nie wiem, Wiedźmin, e, na przykład Gra o Tron, czy właśnie ten gatunek w ogóle jest dla Was. Ponieważ Obca, ona nie jest bardzo jakąś taką skomplikowaną fantastyką, natomiast mamy tu już takie naprawdę mocne zalążki właśnie tej polityki, zdrad. Jest tutaj również bardzo dużo postaci. Jedni się zdradzają, inni nie. Jakieś takie, wiecie, rzeczy właśnie, które w high fantasy już dzieją się naprawdę bardzo wysokim poziomie. Znamy tutaj, poznajemy tutaj różne rody, tych, co się lubią, tych, co się nienawidzą, jakieś konflikty, interesy. Więc tak jak mówię, na samym początku miałam takie mech, że co to jest, ale im dalej w las, tym naprawdę o wiele bardziej przekonu- przekonywałam się do tej książki, do tej serii, na tyle, że nie mogę się doczekać tego, żeby sięgnąć po tom drugi. Dla mnie troszkę naciąganym jest wątek miłosny i tego, że nasza główna bohaterka bardzo łatwo zapomniała o swoim mężu, którego ma no właśnie w tych latach w wieku dwudziestym. Ale bardzo ciekawym jest też to, jak, jakie podejście wtedy było w latach właśnie w tym tysiąc siedemset czterdziestym trzecim, gdzie ona się przeniosła.
Jak bardzo ona musi uważać na niektóre słowa, no bo niektóre rzeczy nie były wynalezione, e, tak, albo jest uznawana też czasami za czarownicę, no bo wie za dużo, e, wie za bardzo, jak leczyć niektóre osoby, bo właśnie nasza Claire postanawia, że zacznie być taką właśnie znachorką, trochę leczyć ludzi, bo u nas w, na przykład właśnie w, lat, w wieku dwudziestym nie było to nic nadzwyczajnym, są to jakieś tam podstawowe rzeczy, gdzie też bardziej znamy wartości ziół i tak dalej. Natomiast w tym siedemset czterdziestym trzecim no nikt o tym nie wiedział, nikt jeszcze nie wiedział, o co chodzi, prawda? E, bardzo ciekawy był motyw ze szczepionką. Jeżeli czytaliście, to wiecie. I tak jak mówię, jestem naprawdę bardzo, bardzo ciekawa kolejnych tomów. Na szczęście drugi, trzeci tom też mam na swojej półce, więc myślę, że za ten drugi tom y, zabiorę się w niedalekiej przyszłości. E, Dalej oczywiście, jak cały świat, y, czytałam Wschód Słońca w dniu dożynek Suzanne Collins. Ja też tę książkę czytałam bardzo długo. Jak na to, że jest to książka, no po pierwsze bardzo wyczekiwana, po drugie bardzo dobra, a po trzecie, no jest to taki niesamowity powrót do dzieciństwa. I właśnie we Wschodzie Słońca w dniu dożynek mamy sytuację, gdzie to właśnie Haymitch przeżywa swoje głodowe igrzyska. Z racji tego, że jest to, wiecie, no prequel, my wiemy, jak się do- skończy właśnie, jak się skończą te igrzyska, dlatego w tej książce w, w za bardzo na samych igrzyskach autorka się nie skupiła. Skupiła się na wydarzeniach przed igrzyskami, na przeżyciach Haymitcha, na rozmyślaniach, na tym, jak on starał się przeżyć po prostu te, te igrzyska, w jaki sposób się przygotowywał, z kim chciał zawrzeć pakty, jak to po prostu wyglądało, jak wyglądała historia miłosna Haymitcha. Jest to też bardzo wzruszająca książka. Ja uważam, że jest świetna. Ja uważam, że jest świetna i Suzanne Collins, tak jak em, w, w tej zielonej, o Boże, jak ona się nazywała? Boże, nie pamiętam. W tej zielonej, gdzie poznajemy e, historię Snowa, Suzanne Collins bardzo umie wykorzystać po prostu, po pierwsze, sentyment czytelnika, ale po drugie nie zawieść tego czytelnika, co uważam jest bardzo ciężkie, no bo pamiętajmy, że Igrzyska Śmierci tam wyszły chyba w dwa tysiące dwunastym czy trzynastym roku, więc bardzo dawno temu. Wiemy, jak niektóre właśnie prequele czy, czy coś takiego są pisane po latach przez autorów, jak bardzo oni lecą tylko na kasę. Natomiast Suzanne Collins, domyślam się, że również chciała troszeczkę zarobić, ale zrobiła to bardzo umiejętnie, z ogromnym szacunkiem i z takim właśnie szacunkiem do czytelnika, do tych wspomnień, do tego, że no bardzo dużo osób Igrzyska Śmierci to było właśnie dzieciństwo. I bardzo mi się też to podobało, że nie starała się po prostu wykorzystać naiwności czytelników i, i takiej, wiecie, właśnie takiej, takiego sentymentu tylko dlatego, żeby coś sprzedać, ale, dlate, ale też trochę stworzyła taki świat, w którym można było wrócić do tamtych właśnie lat. I ostatnią książką, o której Wam tutaj opowiem, jest to Tess Gerritsen, Dolina Umarłych. I tutaj, słuchajcie, jest bardzo, bardzo, bardzo fajny i ciekawy motyw. Co prawda akcja dzieje się w zimę, natomiast mamy sytuację, w której no, nasza główna bohaterka jedzie do, no poznaje, w sensie nie poznaje, ale spotyka się z kolegą z dawnych lat, nasza bohaterka jest samotna i tak dalej. Samotna. I samotna to też jest trochę złe słowo, ale jej status związku jest bardzo skomplikowany. Z racji tego, że jest to tom, um, już Wam mówię, który, ósmy, to nie będę Wam mówiła jakby co się dzieje w relacjach z bohaterami, no bo tutaj zdecydowanie, jeżeli czytacie chronologicznie, no to będą to spoilery. Natomiast nasz status naszej bohaterki jest bardzo skomplikowany, poznaje właśnie, spotyka się ze znajomym sprzed lat, no i ten znajomy zaprasza ją na randkę, na taki wyjazd. Niestety ich samochód trafia w miejsce opuszczone, opuszczone miasteczko e, i mamy po prostu bardzo, bardzo duży motyw sekty. Mamy motyw ogromnej zimy, ogromnej śnieżycy, przetrwania, tego, że nie wiadomo komu ufać, komu nie ufać. Jest również sytuacja, w której no, władza myśli, że nasza główna bohaterka umarła, co jak możecie się domyślić nie jest prawdą, ale komuś bardzo zależało na tym, żeby właśnie władze myślały, że te osoby zmarły. Świetny, świetna, świetna część, jedna z lepszych uważam z tej serii, bardzo dobra, także ja sto procent polecam Wam w ogóle tę serię Tess Gerritsen, bo no jest, jest, jest po prostu świetna. Także to są cztery książki, które przeczytałam, nie biorąc pod uwagę książek właśnie na nasze wyzwanie czytelnicze, które pojawi się w maju. A ja już bardzo serdecznie dziękuję Wam za oglądanie. Koniecznie dajcie mi znać, jak Wam minął maj, co się wydarzyło i tak dalej, i tak dalej. Także, także tak, dziękuję Wam za oglądanie. Widzimy się już w kolejnym filmie. Cześć!